To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Meta, właściciel Facebooka, Instagrama i Threads, zmienia zasady dotyczące moderacji treści na swoich platformach społecznościowych. Zlikwiduje ograniczenia dotyczące dyskusji na kontrowersyjne tematy, takie jak migracja czy tożsamość płciowa. Zamknie też program fact-checkingu prowadzony od 2016 roku. Spotkało się to z krytyką dotychczasowych partnerów, takich jak agencja informacyjna AFP i Międzynarodowa Sieć Fact-checkingowa. Zamiast tego użytkownicy będą mogli dodawać kontekst do wpisów, tak jak dzieje się to na platformie X. Algorytmy nie będą już samodzielnie poszukiwać treści, które można zakwalifikować jako mowa nienawiści. Zespół Mety będzie przyglądał się jedynie wpisom zgłoszonym przez użytkowników.
Wzorowanie się na serwisie X Elona Muska to jest kolejna istotna i ciekawa sprawa. To znaczy Elon Musk w momencie, kiedy kupił wtedy jeszcze Twittera, dzisiaj X, no były przeróżne tutaj koncepcje i wizje tego, co dalej będzie z tym serwisem. Powiedzmy od takich skrajnie pesymistycznych, że w zasadzie to jest koniec Twittera i ta platforma upadnie, aż po takie wizje, gdzie mówiono, no, że to w ogóle wspaniała teraz przyszłość, ponieważ Elon Musk jest przez część osób uważany w ogóle za geniusza biznesowo-technologicznego. Dzisiaj to wygląda w ten sposób, że faktycznie Elon Musk zredukował w sposób drastyczny ilość osób pracujących nad platformą X. Jednocześnie platforma odnotowuje bardzo dobre wskaźniki, jeżeli chodzi o jej używalność, jeżeli chodzi o słyszalność głosów pochodzących z tej platformy. Elon Musk przedstawia to w ten sposób, że kierował się wyłącznie względami merytorycznymi, czyli zostawił tych, którzy są najistotniejsi, jeżeli chodzi o technologiczne funkcjonowanie tej platformy. No faktycznie w ciągu ostatniego roku, jeżeli popatrzymy, na platformie pojawia się dużo nowych funkcjonalności. O ile w poprzednich latach Twitter, można powiedzieć, gdzieś tam dryfował w miejscu, o tyle teraz co chwila pojawia się jakaś nowa funkcjonalność, łącznie z sztuczną inteligencją od Elona Muska, a więc modelem Grok, który dzisiaj tak może dla nas interpretować tweety, generować zdjęcia i tak dalej. W każdym razie jest to postrzegane w ten sposób, że przy tych drastycznych cięciach, jeżeli chodzi o pracowników Twittera, biznesowo ta firma została zoptymalizowana. Więc no, jest to też pewien sygnał, który dla CEO innych firm technologicznych jest istotny.
Tłumaczy dr Leszek Bukowski, ekspert do spraw nowych technologii i redaktor Układu Sił. Zmiany zapowiedział prezes spółki Mark Zuckerberg. Jak stwierdził, moderacja platform powodowała wiele błędów i cenzura przybrała zbyt duże rozmiary.
Szef Mety stwierdził, że chce powrócić do korzeni i wolności słowa. Ponadto zespoły zajmujące się moderacją treści zostaną przeniesione z Kalifornii do Teksasu.
Wszystkie big techy w Dolinie Krzemowej inwestują ogromne pieniądze, miliardy dolarów w gigantyczne centra danych, które mają służyć do trenowania przyszłych modeli sztucznej inteligencji. Powiedziałbym, że w Dolinie Krzemowej panuje obecnie coś w rodzaju gorączki technologicznej. Firmy postrzegają tą nową technologię jako zmianę co najmniej taką, jaką było pojawienie się internetu czy urządzeń mobilnych. Chcą jak najwięcej na tej zmianie technologicznej ugrać, a jednocześnie w jak największym stopniu zapewnić sobie w pewnym sensie monopol na trenowanie tych dużych modeli językowych. Teraz administracja Trumpa, myślę, jest dla nich lepszą opcją niż demokraci. Daje im więcej swobody w tym względzie, pozwala im na odważniejsze działania. I to jest jeden z czynników, dlaczego Dolina zaczęła się odwracać. Drugi czynnik jest taki, że firmy z Doliny Krzemowej uświadomiły sobie również, że nie ma, przynajmniej dopóki Xi Jinping stoi na czele Komunistycznej Partii Chin, nie ma powrotu do dawnych relacji z Chinami. To znaczy, ja zawsze podkreślam jedną rzecz. Istnienie chińskiego firewalla oznacza to, że masa amerykańskich firm, a w tym również big techy, mają zamurowany dostęp do rynku chińskiego. Tam nie ma Mety, tam nie ma Google'a, tam nie ma również Amazona. Stąd tą sztuczną inteligencję big techy zaczęły postrzegać jako technologię, która jest przedmiotem sporu, jest przedmiotem konfliktu pomiędzy nimi a firmami chińskimi. To jest drugi czynnik, że firmy w Dolinie Krzemowej zaczęły się zwracać ku państwu. A trzeci czynnik jest taki, że jeżeli mówimy o pierwszej kadencji Trumpa, to być może część tutaj osób miała przekonanie, że to jest jakiś wypadek przy pracy, jakieś zjawisko, które trwało przez tą jedną kadencję, tak, ale się skończyło. Druga kadencja Trumpa, myślę, że uświadomiła w Dolinie Krzemowej i między innymi również Zuckerbergowi i całemu kierownictwu Mety, że to nie jest zjawisko chwilowe.
W 2020 roku administracja Donalda Trumpa prowadziła postępowanie antymonopolowe przeciwko Facebookowi.
W 2021 Trump pozwał platformę za zablokowanie jego konta w obliczu zamieszek pod Kapitolem. W wydanej niedawno książce zapowiedział, że będzie pilnie przyglądał się Zuckerbergowi. Jeżeli popełni on przestępstwo, spędzi resztę życia w więzieniu. Mający wkrótce objąć urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych Donald Trump, pytany o to, czy jego zdaniem zmiany są spowodowane tymi groźbami, odpowiedział, że jest to prawdopodobne.
Pamiętajmy, że Trump obecnie reprezentuje tą część Ameryki, którą byśmy mogli określić takiej obecnej Ameryki buntów. To jest ta grupa społeczna, która w największym stopniu ucierpiała na takim zjawisku, że no właśnie Dolina Krzemowa i Kalifornia wysysała przez lata kapitał z reszty Ameryki, tak? Produkcja była gdzieś wysyłana do Azji, głównie do Chin, tak? A tutaj my zajmujemy się tylko R&D, zajmujemy się designem i tworzeniem software'u. Jest ogromna grupa, tak, ludzi w Ameryce, którzy na tym ucierpieli. Motyw buntu społecznego i obawy baronów z Doliny Krzemowej przed tym buntem społecznym, no już od kilku lat się pojawiał. To znaczy Dolina Krzemowa była świadoma tego, że jest postrzegana przez wiele grup społecznych w Ameryce jako ci, którzy odpowiadają za masę negatywnych zjawisk, z którymi mieliśmy do czynienia, między innymi pojawienie się tego słynnego pasa rdzy. I teraz to, co zrobił Zuckerberg, ale też co na przykład można wyczytać w takich komunikatach takich firm jak OpenAI, to jest właśnie zupełne, można powiedzieć, zaprzeczenie temu wcześniejszemu obrazowi firm z Doliny Krzemowej. Tak? Tam się właśnie mówi o tym, że sztuczna inteligencja i centra danych, które budujemy, będą potrzebowały ogromnej ilości energii. W ogóle ta sztuczna inteligencja ma się stać, ma być tym czynnikiem, który rozpocznie nową, złotą erę Ameryki. Natomiast potrzeba do tego bardzo dużo energii. Ta energia może między innymi pochodzić właśnie z elektrowni jądrowych, również z odnawialnych źródeł energii. Tak? I mówi się o tym, że to właśnie ta Ameryka, która zubożała przez te ostatnie lata w wyniku rozwoju Doliny Krzemowej, znaczy znowu stanie się istotna, bo to właśnie oni, te osoby, te grupy społeczne będą odpowiedzialne za budowę właśnie elektrowni, budowę farm wiatrowych, budowę farm słonecznych.
Dodaje Leszek Bukowski. Nowe regulacje Mety na razie będą obowiązywać jedynie w Stanach Zjednoczonych.
Minister obrony Francji powiedział, że lepiej by europejski program na rzecz przemysłu obronnego nie powstał, niż by miał wspierać pozaeuropejskich producentów. Sébastien Lecornu powiedział, że Francja nie ustąpi w tej sprawie. Program zakłada przeznaczenie 1,5 miliarda euro z unijnej kasy na wzmocnienie zdolności w zakresie wytwarzania broni i amunicji. Obecnie w tej sprawie prowadzone są negocjacje. Państwa takie jak Polska i Holandia chciałyby, aby pieniądze mogły powędrować także do producentów mających zakłady w Europie, ale działających na licencjach zagranicznych. Chodzi m.in. o amerykańskie systemy obrony powietrznej Patriot czy broń opracowaną w Korei Południowej. Państwa wschodniej flanki NATO ponadto obawiają się, że ograniczenie dotyczące wyboru producentów wpłynie na szybkość dostaw sprzętu. Francja, która jest największym producentem broni w Europie, chciałaby, aby fundusz zasilił w pierwszej kolejności jej przemysł. Prezydent Chin Xi Jinping nakazał wszczęcie postępowania wobec Gao Shanwena, głównego ekonomisty państwowej firmy SDIC Securities. W zeszłym miesiącu podczas konferencji w Waszyngtonie Shanwen powiedział, że realny wzrost chińskiej gospodarki w ciągu ostatnich 2-3 lat wyniósł prawdopodobnie średnio około 2% PKB rocznie. Po tej wypowiedzi Xi Jinping miał wpaść w furię. Władze w Pekinie twierdzą, że w zeszłym roku był on na poziomie 5%. Shanwen poddał też w wątpliwość, czy chińskie przywództwo jest zdolne do poprawy sytuacji ekonomicznej. O sprawie informuje The Wall Street Journal. Chiny zmagają się z wieloma problemami, takimi jak pęknięcie bańki nieruchomości, co spowodowało straty w majątku gospodarstw domowych sięgające 18 trylionów dolarów, słaby popyt wewnętrzny oraz wysokie zadłużenie. W zeszłym roku ekonomista Zhu Hengpeng został zatrzymany i usunięty ze stanowiska po tym, jak oskarżono go o kwestionowanie gospodarczej linii władz w Pekinie. Z podobnymi problemami spotykają się inni przedstawiciele świata nauki i finansów. Zarządcy funduszy i brokerzy otrzymali polecenie, by ich pracownicy odgrywali pozytywną rolę w budowaniu zaufania inwestorów. Podejrzany o spowodowanie wybuchu samochodu marki Tesla Cybertruck w Las Vegas używał czata GPT do zaplanowania akcji, informuje policja. Według niej jest to pierwszy odnotowany w Stanach Zjednoczonych przypadek wykorzystania sztucznej inteligencji do zbudowania bomby. OpenAI, firma odpowiedzialna za czat GPT, poinformowała, że jej modele są zaprogramowane tak, by nie udzielały niebezpiecznych instrukcji, a informacje podane przez algorytm były powszechnie dostępne w internecie. Ponadto przekazał on użytkownikowi ostrzeżenia dotyczące nielegalnych działań. Mężczyzna zginął w eksplozji. Był to 37-latek służący w wojsku. Według FBI działał w pojedynkę i jego celem było prawdopodobnie popełnienie samobójstwa. Miał cierpieć na zespół stresu pourazowego. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i w papierowej wersji magazynu.